Dzisiaj cały dzień robiłem i nawet kurczę kamerki do ręki nie wziąłem, ale nie o to chodzi. Dojechały mi płyty. Tu mam zielone, tu mam 2,60, nie widać ich chyba. Tu mam dwójki. I szukam czegoś innego, bo rozplanowuję sobie instalację. Oczywiście ułożyłem już wełnę w dużej mierze na tej dużej połaci. Dochodzi mi tylko pozamykać tutaj na tych małych, ale muszę rozprowadzić sobie instalację do oświetlenia. I szukam przewodu, bo miałem kurczę gdzieś przewód i nie mogę go znaleźć. Miałem na kłębku 2 razy 1 w drucie i nie wiem, gdzie to mam. Nawet na strychu szukałem, nie mogę znaleźć. Ale nie wiem, czy pamiętacie, że byłem... <laughs> Musiałem jechać dokupić rurę 150 do wentylacji, bo mówiłem w którymś filmiku, że kupiłem za mało i mi tutaj nie starcza i pojechałem dokupić. No to teraz jak szukam przewodu, zaglądam po wszystkich dziurach, do wszystkich pudełek zacząłem zaglądać i szukam, gdzie to jest. I tu, kurczę, mam Spiro jeszcze z żynki i pod spodem drugie pudełko, w którym przyszły właśnie te 150 i tam 150 cała metrowa. A ja jeździłem i kupowałem, bo potrzebowałem, żeby to przedłużyć, a tu kurczę, czyli dobrze wymierzyłem i kupiłem tyle, ile potrzeba, tylko się zarąbałem. Nie, no nie mam, kurczę, tego przewodu. Przewód teraz kupię też i podejrzewam, że on mi wpadnie w łapy, jak nie będzie potrzeba. No ale trudno, no bo przecież kurczę, już wszystko przejrzałem i nigdzie go nie widzę. Także taka wstaweczka, sam się uśmiałem dopiero, jak podniosłem te pudło, patrzę, a tam rura leży. Zamiast najpierw sprawdzić i dopiero jechać kupić, to ja najpierw pojechałem, kupiłem, a dzisiaj ją znalazłem. O Boże. 40 zł człowiek jest w plecy. Teraz z tą 150 nie wiem, co sobie mogę zrobić, co mi została. Zupy nagotować. Także taka sytuacja. Wełny też mi zabraknie. Jutro jadę dokupić wełnę. Jadę dokupić dziesiątkę, rolkę. Chociaż dziesiątki mi dużo nie zabraknie, bo dziesiątki mi zabraknie dosłownie kilka pasków. No ale rolkę trzeba kupić, co by nie było. I piątki rolkę muszę dokupić, bo tu mam na połowie na górze ułożone piątkę. I jeszcze muszę na drugą część ułożyć piątkę. Także muszę jechać dokupić piątkę i dziesiątkę rolkę, dwa profilki i jutro kończę, że tak powiem, tą zabudowę. Nie wiem, czy będziecie coś widzieć. Tu za dużo miejsca nie ma, ale jeszcze piątka się mieści.
Także wyjeżdżam sobie wełną, zabudowywuję się tak jakby tą wełną z tego mniejszego suficiku podwinąłem się na ten większy sufit i z tego większego sufitu piątką zjechałem na ten mniejszy sufit. Nie dość, że się dychy, te dwudziestki ze sobą spotykają, to jeszcze są dwa razy na przekładkę piątki położone. Myślę, że będzie szczelnie. 25 wełny będzie na pewno szczelnie. Także tyle na dzisiaj. Nic nie nagrałem, to jest jedyne nagranie, które z dzisiejszego dnia widzicie, czyli układanie tej wełny i rozrysowywanie, rozplanowywanie oświetlenia. Ale pewnie coś mi się urodzi nowego, więc może jutro będzie zmiana. Ale się wkurzyłem z tą rurą, no cholera jasna. Tego przewodu miałem tyle, żeby mi na pewno starczyło i nie wiem, gdzie go mam. Nie mam kompletnie pojęcia, gdzie ja go wpieprzyłem. Kurde, wychodzę z domu, a tu patrzcie, ile śniegu. Zima pełną gębą. Ale fajna zima. Śnieg lepi się, skrzypi. Szkoda, że na święta tak nie było. Dobra. Poodśnieżać trochę. Brać się za robotę. Dalej. No i zaczynam wełnowanie tych wąskich przestrzeni dookoła tego podniesionego sufitu. Wchodzę tam, jedna wełna mi ładnie wychodzi między stelażami, druga dycha dochodzi do tej dychy na górze i później na to idzie jeszcze jedna piątka na przekładkę i druga piątka na przekładkę. Tak jak widzicie, mam tutaj piątki popodwijane. Później tylko pateczkami opuszczam na wełny poniżej i jest piękna przekładka. Jestem już na życiowym zakręcie. <laughs> Ostatni zakręt, kawałek prostej i jestem w domu. Ale docinam już, bo musiałem dokupić rolkę dziesiątki, bo mi tego Euroula zabrakło. Dobrze mówię, to był Euroul czy Euroul? Ta, Euroul. A musiałem dokupić, więc pojechałem do tutaj naszego okolicznego sklepu, dokupiłem Knaufa. <clears throat> I co muszę powiedzieć? Pierwsza sprawa. To jest dziesiątka, to jest dziesiątka, to jest 0,35, to jest 0,35. Chińska też była 0,35, tylko że 15. Twardość. Nie ma porównania w ogóle Knauf a Eurowool. Nie ma, nawet nie ma co tutaj porównywać. Zobaczcie. To jest Eurowool i to jest mniej więcej szerokość 120 na jakieś 80-90. No. Także ten. To jest Eurowool. <laughs> A Knauf.
Czy to nie mówi wszystkiego od razu? Dziś wolałbym nadpłacić ten 1000 czy 1500 na całej wełnie i kupić knaufowską. Pierwsza sprawa to jest sztywność. Nie robiłyby się takie kałduny z wełny. Z tej piętnastki, to powiem szczerze, chińskiej, gdzieniegdzie była sztywna, gdzieniegdzie był flak. Eurowool, jeżeli rozwijacie rolkę i zaczynacie, jest gruba i w miarę sztywna. To trzeba powiedzieć, że pierwsze pół rolki jest, nawet powiem szczerze, że jak mierzyłem, to miało 12 cm. A ile ma tu? Tu trzyma dyszkę. Tu trzyma dyszkę, ale jest dużo bardziej zbita. Eurowool nawet do 12 dochodził po rozwinięciu, także miał jakąś, spulchniał się jakoś tak bardziej, ale im dalej, im bliżej rolki, tym większy placek się robił, że tak powiem, flak. Może on spuchnie, może on ma swoją wytrzymałość 0,35 tej przepuszczalności i tak dalej, ale flak. Jeżeli chodzi o pylenie, to i chińska, i Eurowool, to pod światło widać, jak się w lampie robi, że fruwa tego dużo. Z Knaufa układałem tam piątkę, teraz idę z dychą, jest połowa, jak nie nawet 3/4 mniej tego pylenia niż z tamtych wełen. Także jeżeli chodzi o zdrowie i o sztywność i o układanie, bo ona jest sztywniejsza, to na pewno by była lepsza. Miękkość w tych wełnach jest o tyle dobra, że jak dotniecie krzywo, bo wiadomo, że nieraz tam jak tniecie kilka pasów, to centymetr nadrzuci wam pół centymetr i gdzieś tam wam wyjdzie z kichy. Ja co jakiś czas przykładałem kątownik, sobie równałem, jak widziałem, że już bardzo z kichy cięcie idzie. Ale ta o tyle, że jest miękka, to można było ją naciągnąć i tą miękkość, wiecie, poniekąd splaszczyć, ona w siebie wchodziła. Tu podejrzewam, żeby było trudniej, bo jest, zobaczcie, jak ona jest sztywna. Kurczę, to jest naprawdę klocek, no. Tu nie ma co mówić. Dziś bym się, wiecie, oblizał tą oszczędnością i kupiłbym Knaufa. A tu? No nie, to nawet nie ma co próbować. Ona jest może 10 cm wyższa, ale i tak nie stanie. <coughs> Także knaufowska, powiem wam, że strasznie zbita i sztywna. Nawet jeżeli chodzi o to, że jak się na nią wchodziła, chciałem czuć tą jej grubość, tą jej zbitość, tą kurczę. Dziś żałuję, powiem tyle. Mogę się przyznać, dziś żałuję. Tak jak powiedziałem już wcześniej, wolałbym to płacić i robić w Knaufie, ale myślałem, że jestem mądrzejszy od systemu i zaoszczędziłem, bo kupiłem tanio. Chociaż wiecie, no chodzi tutaj o to, jak to ciepło będzie trzymało, a nie o to, że ona jest sztywniejsza i fajnie się układa, no bo to głównie chodzi o ciepłotę, a nie to, czy ona pięknie wygląda. Także to się wszystko sprawdzi, jak dom będzie użytkowany przez pierwszy rok, będzie jakaś zima. Na pewno będę łaził wtedy po górze z kamerką termowizyjną i będę patrzył, czy tam między dechami nie wyfruwa ciepło i będę wiedział, gdzie położyłem Chinola, gdzie położyłem Eurowool'a. No Knaufa nie mam nigdzie położonego, także nie będzie porównania, chociaż podejrzewam, że byłaby różnica. Choć tu patrzyłem, Patrzcie, kładłem na kozie wełnę po to, żeby, wiecie, żeby ją przysmażyć i od góry patrzyłem ciepło. I tak samo chińska, jak i Eurowool przepuszczały mniej więcej w tym samym czasie <clears throat> ciepłotę, czyli na górze się robiła wełna gorąca. Zaraz jak mi zostanie kawałek tego knaufa, też dołożę do kozy, żeby był ogień, położę tego knaufa na górze i zobaczę, czy od góry też się pokaże ciepło. Wiecie, mniej więcej w tym samym czasie. Już nie będę tutaj walił wiecie, z tego. Ze stoperem nie będę stał i nie będę patrzył. Takie porównanie dla siebie, jak to ciepło szybko przechodzi przez wełnę, ale na pewno knauf sztywniejszy, bardziej zwarty i mniej pyli. Na pewno by było trudniej go docinać, jeżeli byście mieli takie kałduny, bo tu to mówię, naciągnę jedną w drugą, ona jest miękka i w siebie wchodzi. Z knaufem już podejrzewam byłby problem, bo jest sztywny, jest zbity, więc by trzeba było się troszkę bardziej przyłożyć na docinanie. Chociaż tak się przykładają, żeby to było równo cięte, <clears throat> żeby nie było, wiecie, luzu i mostków tak zwanych. Dobra, docinam dalej i wkładam, bo się rozgadałem, ale kurczę, dziś to... Ach, będę mądrzejszy przy drugiej budowie. W kozie kotłuje. Słychać jak ciągnie. Kładę wełnę na palenisko i zobaczę, jak szybko <clears throat> zrobi się tutaj ciepła. A wręcz nawet gorąca, bo mniej więcej wiem, kiedy się Eurowool zrobił gorący. <clears throat> I też wiem, kiedy się zrobiła chińska, bo sobie to porównanie zrobiłem takie, wiecie, dla siebie. Tu mam kawałek chinola przypalonego, żeby nie było, że rzucam słowa na wiatr. Też się przypalił. Tylko że chinol jakoś tak mniej, bo chinol jest taki siwy. W sensie siwe ten <clears throat> odbicie fajerki. A tu się zrobiło aż białe. A tu takie zasiwiałe. Ciekawe dlaczego. No na pewno jakiś skład, jakiś barwnik czy coś. Także tak wyglądają te. A zaraz zobaczymy ta. Chwilę jej daję i mówię o około mniej więcej ile minęło. No i po około minutach też jest gorąca od góry. Można odgrać fanfary. Dzisiaj taki dzień porządkowy chyba sobie zrobię. O, ale tu jest zimno. O kurde. W salonie jest całkiem inna temperatura niż tu. Czemu ludzie wywożą śmieci do lasów?